Cześć, witam Cię w kolejnym filmiku Jak szybko nauczyć się języka niemieckiego. Dzisiaj wykorzystamy do tego język francuski. Jak zwykle przygotowałam listę słówek, które brzmią podobnie w języku francuskim i w języku niemieckim. Posłuchaj. Étage, étage to piętro w języku francuskim. Die Etage to piętro w języku niemieckim. Engagement, engagement to zaangażowanie albo angaż w języku francuskim i zaangażowanie w języku niemieckim to das Engagement, das Engagement. Restauracja w języku francuskim brzmi podobnie jak oczywiście w języku niemieckim. Jest to restaurant, restaurant, po niemiecku das Restaurant, das Restaurant. Garaż w języku francuskim to garage, garage. W języku niemieckim die Garage, die Garage. Rutyna w języku francuskim routine, routine. I po niemiecku brzmi to die Routine, die Routine. Portmonetka w języku francuskim to porte-monnaie, porte-monnaie. W języku niemieckim to das Portemonnaie, das Portemonnaie. Kolor beżowy właściwie brzmi tak samo. W języku francuskim to beige i w języku niemieckim beige. Narodowy, national po francusku, natomiast po niemiecku national. I powtórzę jeszcze raz. Étage to w niemieckim die Etage. Engagement po niemiecku das Engagement. Restaurant po niemiecku to das Restaurant. Garage po niemiecku die Garage. Routine to po niemiecku die Routine. Portemonnaie po niemiecku das Portemonnaie. Beige to po niemiecku beige. National to po niemiecku national. Dziękuję za uwagę. Jeżeli filmik Ci się podobał, to oczywiście łapka w górę i widzimy się w kolejnym. Tschüss!